Gdybym powiedział, że to pamiętam, to bym skłamał. Ale wiem, kto dał temu początek. Rozpoczyna się coś, co jest raz dłuższą, a raz krótszą drogą. Zadajesz coraz więcej pytań i szukasz na nie odpowiedzi.
Wujo, pokaż, jak to się kręci.
Wiesz już dobrze, co to jest. To jest twoje życie. Poznajesz ludzi, dajesz im energię, a oni oddają ją tobie. Czy znalazłeś już swoje miejsce na ziemi? A może to wszystko to złudzenie wolności? Wyrażasz siebie tak, jak potrafisz. Chcesz tej wolności i szukasz jej, bo ona jest w tobie. Pamiętaj zawsze, że to twój czas. Czy trzeba mieć, by kochać? Jest dobrze czasem spojrzeć na wszystko z innej perspektywy, by znaleźć w sobie człowieka. Czy już wiem, co przyniesie życie?